Święta, święta, święty czas.
Nie, jeszcze nie. Poczekaj. Czerwone takie coś. O właśnie, takie. Teraz może śpiewam.
Święta, święta, święty czas. Jej!
Nie! Na trzy, cztery pytaj.
<laughs> Okej.
Trzy, cztery.
Cztery. Jej!
Dziś będziemy rozmawiać o świętach, o słodyczach i o, i o prezentach.
Jej!
Czyli to, co tygryski lubią najbardziej.
Mm. Chyba, wiesz, pantery. <laughs>
Ale tak się tylko mówi, Luna.
A. Em, no tak, to teraz może najpierw powiem o świętach.
Yy, tak.
Dobra, to tak, <gasps> ja kocham święta, prezenty i oczywiście słodycze, ale najpierw mówimy o świętach, więc kocham święta.
No, chyba każde dziecko kocha. Kocha święta, oprócz tych najstarszych, bo muszą kupować prezenty całej gromadzie dzieci, które chcą a to laptopa, a to tablet.
A i... A ty nie kupujesz prezentów?
Nie. I jeszcze nie muszę.
Serio? Ja kupuję. Co ty sobie myślisz, ty święty Mikołaju, kurde.
Ty, to ja, to ja już wiem, jaka jestem zła na święta. Ja nie robiłam nigdy nic.
<laughs>
A ja się wstydzę. Ja, nasze wymarzone y, pet shopy, które byśmy bardzo chciały dostać na tak.
Chciały, bardzo. Ja mam na tapecie, a właśnie. I mam, przepraszam, centka, to jest komunikat?
Y, czy będzie drugi sezon Memorów?
Nie.
Oj, nie, nie będzie drugiego sezonu. Miał być, y, miał być w założeniu. Y,
Tak, ale nie, bo tam memory tak nie, nie fajne były.
y, tak, to był po prostu taki nasz pierwszy, pierwszy film.
Tak, nie miałyśmy w ogóle pomysłu bladego.
Y, tak, a chciałyśmy założyć kanał, bo on był w sumie już wcześniej założony, y, tylko musiałyśmy nagra- nagrać filmy i wtedy byłby już y, naprawdę otwarty ten kanał.
No. No. Tak. Teraz ja. Kiedy będzie nowy serial? To jak on się będzie nazywał? Trochę dziwne, ale okej. Nowy serial to ma być niespodzianka. Podpowiem, że będzie to o dziewczynie czarownicy.
Tak, więc
I główną bohaterką będzie nowa Mary.
y, tak, ona jest.
A jej koleżanką będzie Summer. I to wszystko, tyle wam powiem.
Te, tak, bo y, później będzie. A jak się będzie nazywał? A ona będzie mieć chłopaka. I
No i tak.
teraz może y, już y, skończmy temat komentarzy.
Poczekaj!
Jeszcze jakiś znalazłeś komentarz?
Tak, tak, to jest ten o widzisz, przeczytaj.
Mm, okej.
Nie posuwaj.
Czekaj. Y, jest takie pytanie. Kogo y, jest Summer i ile macie shorthairów w swojej kolekcji? Widocznie kogoś to bardzo interesuje, więc zaraz już to je wszystkie pokażemy.
Tak.
Y, tak, y, możemy powiedzieć y, od razu, że Summer jest Chu, czyli moja.
A reszta shorthairi są chocolate.
Tak, Chocolate ma największą y,
Zaniosę komputer.
Najwięcej shorthairów.
Babeczko, babeczko, poczekaj, pokażę wam. O proszę, babeczko, tylko słodziusio.
No dobra, już.
Nie no, nie mogę, no.
Zwłoki ożyły. Dobra, pokażemy, pokażemy wam wszystkie pet shopy. Znaczy wszystkie short hair. W takiej kolejności zostałyśmy zdobyte.
Tak, ym, ja jestem powtórką i albo ją sprzedam na Allegro za bardzo dobrą cenę, czyli Chocolate ją sprzeda za bardzo dobrą cenę, no na przykład za dwadzieścia złotych.
Tak. Tak, bo myślę, że jak, jak na, myślimy, że jak na Lunę to jest bardzo dobrze, bo...
No bo każdy ją będzie chciał kupić, no nie?
No właśnie.
Nie, się nie będę, bo zbieram na chihuahua.
<laughs> Kolejną.
Tak, taką słodziusią brązową, a jakbyście mieli, to piszcie w komentarzach albo na... No wiecie na czym.
Tak, i może i, i można się wymienić, tak, to za Lunę.
Tak, nie za Lunę, za jakiegoś innego pet shopa.
Za innego? Dobra.
Tak, za innego, za Luna.
No, no dobrze, to teraz y, mówimy o...
Ej, no bliźniaczki, kurde, gadają mnie. Dobra, to powiedzmy może o pet shopach, no nie?
Dobra. Pierwsza była Summer. Tak. Ona jest...
Miała sukienkę z wacika.
Tak, ale się tutaj wzięła się, urwała i on, y, ona jest już, Summer jest już przygotowana na galę.
I zerwała. Która będzie niedługo, bo kręcimy.
Tak. E, teraz tak.
Luna była zdobyta jako pierwsza u Chocolate, jak...
Pierwsza, pierwsza Luna.
Dobra.
Kolejny pet shop.
To była centka i ona... W... Dobra, piszcie w komentarzach, która choinka się wam bardziej podoba.
Tak.
Czy ta, która jest pięknie wybrokatowana, czy ta zrobiona przez Czu.
Tak. Y, na, w opisie będziecie mieć link do filmu, jak ją zrobić.
Tak, może zobacz. A i mm, niedługo będzie gala, więc musimy się wystroić.
Tak, i ten vlog pewnie będzie i tak długi jak tamten, y, więc musimy się sprę- sprężyć.
No. Dobra, odpakowanie prezentów!
Tak. Nasze prezenty pod naszymi choinkami.
Tak, osobnymi. Dobra, to my je otworzymy.
Mhm. Ty masz łatwiej.
<laughs> Nie mam.
Okej, okay, to y, są moje prezenty. I coś tam jeszcze y, w środku. No. I to jest wszystko. Tu jest...
Bez żadnego zainteresowania o tablecie, wiesz co?
Ale po kolei. To jest misio. Słodzie, słodziak.
Mama w moim pokoju.
Misiowy słodziak. Tu jest nowa, yy, moja nowa obroża.
Obroża.
I ostatnie.
Powiadam jej, tablet! Nie zapomnij!
I tablet z napisem, z stroną Dogle.
Już otwartą.
Jest tak. Dobra, teraz twoje prezenty.
Dobra, to mam tak. Takie do spania, takie pokażę wam, jak to się składa. Czekajcie. O takie i to się tak o i
I można coś.
No.
Yy,
O, udało się. Dobra, następne to jest taka, takie, takie babeczkowe coś. To jest taka skarbonka chyba, albo coś takiego. Takie fajne. Tu mi pomaga.
tak, w sumie może to nawet... Yy, chwilę, bo nie widzę.
Jako na uszko można zakładać. Na ucho.
Yy, gdzie jest... A. Można tutaj zakładać nawet chyba na ten...
Ucho.
Na ucho albo...
Nie wiem, co mi mama dała, dobra. Żeby nikt nie pomyślał, że mi... Dobrze powiem, co mi Mikołaj dał. A to są perfumy też, takie truskawkowe. Najbardziej lubię malinę. Dobra, lusterko, takie ładne. Takie supcio. I kolejny taki tonik. Ładny.
Tam będzie trwało.
A już się nagrywa? Tak, tak, okej. Co mamy dodać?
Nie wiem. Myślałam, że, myślałam, że coś wiesz.
Okej. Okej, dobra. Y, to tak. Podoba wam się nasze tło?
Wła- właśnie to.
<laughs> Bardzo na temat.
To będzie tło do vloga. Ka- do chyba każdego vloga.
Okej, albo drugie. Tak, z drugiej strony.
Tak. Tak. Nas prosiła The Chuchok, druga TheChoColateLPS.
To.
Tak naprawdę to pierwsza, tak naprawdę to pierwsza, bo ona wcześniej y, wzięła taki nick, za- założyła taki kanał.
Żebyśmy...
Y, link będziecie mieć też w opisie do jej kanału y, i ba- bardzo chcemy ją pozdrowić y, z tutaj z góry, bo w sumie och,
Tak. Z jakiej góry? <laughs> A, z góry kapuję!
z góry chcemy ją pozdrowić. Y, no i tyle.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwon. Tak?
Tak.
Okej, to pa, wesołych świąt.
Życzymy wszystkim pet shopom wesołych świąt i wam, naszym widzom, tak, wam, naszym widzom życzymy wesołych świąt i góry pet shopów na gwiazdkę.
I oczywiście ludziom. Tak. Tak, pomimo, że ja nie będę chciała pet shopów na gwiazdkę, bo będę mieć Simsy czwórkę.
Ja już mam. Tak. <laughs>
Ja jestem maniaczką Simsów, pomimo, że nie umiem stawiać nawet domu, więc...
Więc, yy, wesołych świąt, trzymajcie się, cześć.